Szanowni mieszkańcy gminy Miasta Dobczyce, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, zbliża się Nowy Rok. Z tejże okazji życzę Wam dużo zdrowia, wytrwałości, czasu rodzinnego spędzonego z najbliższymi, tak abyście mogli porozmawiać o tych wszystkich sukcesach, które w ciągu roku udało się zrealizować. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, niech ten czas błogosławionych świąt będzie dla wszystkich przepełniony radością, miłością i spokojem. W zdrowiu i szczęściu, w otoczeniu najbliższych spędźmy ten czas, który jest taki ważny w naszej tradycji i kulturze. Niech święta Bożego Narodzenia, wigilijny stół, zapalona choinka wszystkim niosą radość, nadzieję, bo oto Bóg się nam rodzi.
Drodzy mieszkańcy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę zdrowia, spokoju i radości płynącej ze wspólnego świętowania. Niech ten magiczny okres będzie czasem spotkań upływających w przyjaznej, rodzinnej atmosferze, czasem pokoju, jedności i wzajemnej życzliwości. Życzę także, aby świąteczne dni stały się okazją do odpoczynku. Zwolnijmy na moment, by skupić swoje myśli wokół Nowonarodzonego, który umacnia w sercach wiarę, nadzieję i miłość. Niech te wartości towarzyszą nam każdego dnia nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dodają otuchy i siły do realizacji wszelkich zamierzeń, prywatnych i zawodowych. Spokojnych świąt i do siego roku.
Drodzy mieszkańcy gminy Wiśniowa, potrzebujemy świąt, potrzebujemy zmiany rytmu, potrzebujemy pobyć ze sobą nawzajem. Życzę, żeby w tym roku niekoniecznie odkrywać magię świąt, ale żeby odkryć prawdę, prawdę świąt. Niech ta prawda towarzyszy nam przez cały rok. Niech nam się darzy, niech to będzie dobry, spokojny rok. Wszystkiego dobrego.
Święta Bożego Narodzenia to czas wiary, spotkań, tradycji. Niech te święta będą wypełnione wiarą w drugiego człowieka, nadzieją w lepsze jutro i miłością, największą wartością człowieka. Niech nowonarodzony Jezus zagości w waszych sercach, w waszych domach. Niech przyniesie zdrowie, radość, miłość. Niech nikt w te święta nie będzie sam i niech nie czuje się sam. Niech nowy rok będzie czasem do realizacji wszystkich zadań, wszystkich marzeń. Niech przyniesie upragniony pokój dla naszych wschodnich sąsiadów. Błogosławionych świąt i do siego roku.
Szanowni Państwo, życzę Państwu wesołych, zdrowych, spokojnych świąt, świąt spędzonych w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. W nadchodzącym nowym roku życzę Państwu dużo pokoju, spokoju, pokoju, spokoju na świecie, pokoju, spokoju w naszej ojczyźnie, pokoju, spokoju w naszych wioskach, w naszych domach, w naszych rodzinach. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. Do siego roku.
Wszystkiego najlepszego na święta Bożego Narodzenia i na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Niech każdy z nas znajdzie swoje miejsce przy wigilijnym stole. Niech spełnią się wszelkie dobre życzenia. Niech każdy dzień następny będzie lepszy niż poprzedni. Niech błogosławieństwo narodzonego Bożego Dzieciątka towarzyszy nam przez cały rok i obdarzy nas tak potrzebnym pokojem. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcę złożyć najlepsze życzenia zdrowych, radosnych i spokojnych świąt. Niech ten szczególny czas będzie okazją do spotkań w gronie najbliższych. Niech wspólne śpiewanie kolęd o nowonarodzonej dziecinie przypomina nam o pięknych polskich tradycjach. Życzę, by nikt nie czuł się samotny, bo przecież święta to czas radości i bycia razem. Niech nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie czasem spełnionych marzeń i nadziei. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt!
Szanowni Państwo, Święta Bożego Narodzenia to czas wyjątkowy w polskiej tradycji. To czas radosnego przeżywania, rodzinnego świętowania przyjścia Boga Człowieka na świat. To czas miłości, rodzinnego ciepła, bliskości, wzajemnego przebaczania, a także refleksji i zadumy. Życzę, aby ten czas był dla Państwa wyjątkowy, by był radosny i niezapomniany. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy Państwu w każdym dniu życia. Niech radość, pokój i nadzieja zagoszczą w Państwa sercach. A nowy rok, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, będzie czasem realizacji wielu planów, zamierzeń i wszelkiej pomyślności. Szanowni Państwo, radujmy się, Bóg się rodzi.
Mikołaj. Ten święty w Laponii na listy czeka. Wigilia się zbliża, czas z dnia na dzień ucieka. Zastanawia się więc codziennie sędziwy staruszek.
Co tym razem na moje sanie zabrać muszę?
Tymczasem w krainie odległej o dziesięć miar na północ od wschodu, trzy miary na północ od zachodu, sześćdziesiąt okrążeń reniferów, trzy dzwonki przytwierdzone do siedmiu kaloryferów, leży kraina po stokroć znakomita. To tutaj, w gminach powiatu myślenickiego, nasz sędziwy M niebawem zawita.
List do Mikołaja napisać trzeba.
Krzyknął wójt z tokarni. Wydawać by się mogło, że pomysł mu spadł z samego nieba.
Kochany Mikołaju.
Zaczął beztrosko, ale okazało się, że wcale nie jest tak prosto.
Hmm. Zadzwonię do Pcimia. Wójt na pewno wie, jak list do Mikołaja zaczyna pisać się.
Dzwoni i dzwoni, na sygnał oczekuje, wreszcie jest. Wójt go nakierowuje.
Może napisz Dear Santa? To brzmi tak godnie. Pisać po angielsku zdaje się być modnie.
Sam jednak swój list zaczął od słów.
Szanowny Mikołaju, co słychać? Czyś zdrów?
Kłopoty z listem w Dobczycach też mieli.
Od czego by tu zacząć?
Że zamek nam się w śniegu mieni? Że w lesie mamy za dużo jeleni? Hmm, o co prosić? Mikołaj to przecież postać nietuzinkowa. Hmm.
Zawiesił burmistrz swoją myśl w pół słowa. A w Lubniu, a w Lubniu od myślenia o liście wójta już bolała głowa.
Przecież nie może być to takie trudne. Nawet dzieci piszą listy do świętego Mikołaja i nie są tak marudne jak ja.
Usiadł więc wójt przy biurku wygodnie, wziął długopis w dłoń i próbował pisać swobodnie.
Do świętego Mikołaja.
Tymczasem w Myślenicach do listu burmistrz się szykuje. W głowie pomysły ma, lecz czy je na papier przekuje?
Chciałbym Ciebie prosić, mój kochany święty.
Postawił dwukropek cały uśmiechnięty i już miał zamiar prośby wyliczać, gdy przyszła wiadomość, czy jakaś magiczna? Nie, to wiadomość od posła, który chwilę wcześniej pisze.
Burmistrzu, czy myślisz, że święty nam na nasze listy odpisze?
No i zachodzić zaczęli wszyscy w głowę. Wtem w sieprawiu myśli pojawiły się nowe.
Ja jako najstarszy stażem wśród was samorządowiec napiszę od nas wszystkich list jeden, życzenia w nim zbiorę. List dotrze do świętego Mikołaja w samą porę.
Jak powiedział, tak zrobił. Słowa szybko zaczął składać, aż zapełniła się kartka. Nie miał nawet czasu, aby z kimś pogadać. Wiśniowej wójt do świąt ubierając choinkę się szykuje. W głowie jednak myśl jakaś mu kiełkuje. Pytania pojawiają się przeróżne.
A co jeśli w tym roku Mikołaj szykuje dla nas rózgę?
I tak w niepewności mijały dni, aż wreszcie przyszedł wieczór, co niejednemu się śni. Mikołaj najprawdziwszy w Sułkowicach się zjawił.
Mikołaju drogi, czyś otrzymał nasz list? Prosiliśmy o zbyt wiele? Czyś jest na nas zły?
Mikołaj na to uśmiechnął się czule.
Prezentów z waszej listy próżno szukać w worku moim. Nie wiem, czy sprawić to mogę, ale spróbuję. Wszystkich mieszkańców waszymi życzeniami obdaruję. Ho, ho, ho!
A jakież to były w liście do M życzenia?
Spokoju i zdrowia w święta Bożego Narodzenia.
Czasu dla bliskich i rodziny.
Radosnego powitania na świecie Bożej Dzieciny.
Wspólnego siedzenia przy wigilijnym stole.
Choinki pachnącej, kolędy głośnej, klimatu świątecznego i wszystkiego tego, czego tylko sobie życzycie.
Nasz sędziwy M szybko plan wcielił w życie. I ja także do życzeń się przyłączam, z kolendą na ustach do domu świętować podążam. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
I burmistrzu czy święty, czy święty? Burmistrzu święty nie. Nie, burmistrzu czy święty?
Zdrowia, zdrowia.
Zaraz zaczną nas tu widzą ze ścian, zaczną gonić.
Może pan to nagrać?
Hmm, <clears throat> to mój pomysł.
I ja także się do życzeń przyłączam. W kolendach na ustach do domu świętować pożądam.
Pracy był krótszy niż tydzień wypoczynku.
Gryzł już przede mną któryś?
Hmm, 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 hmm. Kiedy ten Kluska do mnie zadzwoni?
To muszę czytać, bo nie zapamiętam. To jak?
Ho, ho, ho!